Adaptery fotelika Maxi Cosi do wózka ROAN ułatwią nam szybki, bezpieczny montaż tego fotelika na stelażu od wózka firmy ROAN. Te adaptery pasują akurat do wózka Marita, Kortina, Rocco. Montaż jest bardzo prosty. Należy adaptery lewy i prawy zamontować bezpośrednio w uchwytach w foteliku i całość łącznie z fotelikiem zapiąć na stelażu, zwracając uwagę na prawidłowe wpięcie do tego stelaża. Fotelik jest bardzo stabilny na takim stelażu, można w tym bezpiecznie przewozić swoje dziecko. Również możemy ten fotelik bezpiecznie wypiąć z adapterów, zostawiając na przykład je w stelażu od wózka. Wpięcie takiego fotelika z adapterami, które są już umocowane w stelażu, nie nastręczy większych problemów. Ma być to wszystko łatwo i przyjemnie. Oczywiście możemy zamontować sobie fotelik przodem lub tyłem do kierunku jazdy. Adaptery idealnie wykonane, wszystko chodzi gładko, tak jak należy. Polecamy.